Wydarzyła się dziś rzecz niesłychana. Wyszedłem na chwilę z mieszkania, a wracając, zobaczyłem, że kratka przewodu wentylacyjnego została wyrwana. Usłyszałem także tubalny śmiech i dzwonki sań. Podejrzane, pomyślałem. Zwłaszcza w sierpniu. Zajrzałem do pokoju i znalazłem to: Czekoladowy przycisk, YouTube'a. Oprócz przycisku, w torebce znalazłem również upominkował książkę. Nie wiem, czy to była jakaś aluzja. Przez chwilę miałem nadzieję, że YouTube napisał moją biografię, ale niestety tytuł był mylący. Nie jest to opowieść o mnie. Jeszcze nie zdecydowali się na ten krok. W każdym razie dzięki. Książka zawsze się przyda. Jakbym gdzieś znalazł stół z nierównymi nogami, to będę mógł ją sobie podstawić, żeby mi się nie chybotał. Wydaje mi się, że jestem pierwszym polskim artystą audiowizualnym, który otrzymał tę nagrodę. Mogę się mylić, ale nie korzystam z tej możliwości. Przycisk nie jest może za duży, ale mimo to bardzo cenny dzięki swojej warstwie symbolicznej. Wykonanie raczej liche, projekt również materiały co najmniej podejrzane. Chyba jest to czekolada, a przynajmniej staram się w to wierzyć. A tak prawie na poważnie to chciałbym podziękować przede wszystkim sobie za przyznanie sobie tej nagrody, wykonanie jej. I zapracowanie na nią przy pomocy mojej wiekopomnej twórczości. Gdyby nie ja, nie byłoby mnie tutaj. I zawsze będę to wyraźnie podkreślał. Oczywiście, należy też wspomnieć o ministrach, posłach i senatorach, dzięki którym kraj rośnie w siłę, a ludziom żyje się dostatnie. Przecież jeszcze jakieś siedemset lat temu Polaka nie byłoby stać na taki luksus. A teraz, proszę. No, i oczywiście dziękuję również wszystkim ludziom, którzy zasubskrybowali ten kanał, a szczególnie tym, którzy zrobili to z własnej woli i z premedytacją. No dobrze, czas zostawić Was sam na sam z Waszą zazdrością. Do zobaczenia niebawem. Cześć. I am the champion. It's time for losers. Cause I am the champion of YouTube.